Hejka, cześć, tutaj Anka, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co sobie zamówiłam, jeżeli chodzi o wyprzedaży z Zalando. I to będzie Zalando. Sorki, że tak będę znikać co chwila, ale dzisiaj jak zwykle inny kadr, wszyscy mnie zewsząd wyganiają. <laughs> Big Star to też było zamówione przez Zalando. Jedna rzecz z Mango. E, cztery rzeczy mam z Answear. To Wam zaraz pokażę, to już mierzyłam, to już jest rozpakowane. E, I jedne spodnie sobie zostawiłam z mm, ASOS. To też Wam zmierzę i pokażę, jak to mniej więcej wygląda. No i zanim przejdę do pokazywania tych wszystkich rzeczy, to chciałabym przypomnieć, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. Piszcie, co myślicie o tych rzeczach i zdecydowanie łapki w górę, jeżeli film będzie się Wam podobał. Może zaczniemy sobie od Answear. I tak, pierwszą rzeczą jest taki piękny, moim zdaniem, sweterek z Medicine. To jest wszystko zrobione z koralików, tak? Wygląda przód. Okej. Takie ma tutaj ściągacze, a, guziczki. Tutaj mi jedna rzecz nie pasuje przy tych guziczkach, ale to Wam powiem, jak założę, to też zobaczycie pewnie, jak to wygląda. I tutaj z tyłu też ma takiego wyszywanego motyla, chociaż to jest chyba ćma. Ja w tym sweterku już byłam na Sylwestra, to była domóweczka. Bardzo fajnie mi się sprawdził, nie było mi w nim za gorąco. To jest rozmiar M. Nie wiem, czy Wam podam ceny, może Wam podam po prostu gdzieś tutaj to, co jest aktualnie na stronie, bo ja tam to brałam z jakimś jeszcze ekstra rabatem, bo oni tam, wiecie, różnie mają. Jeżeli chodzi o skład, to tutaj mamy pięćdziesiąt cztery procent bawełny, trzydzieści osiem procent poliamidu, sześć procent wełny i dwa procent elastanu. Ale z tego co pamiętam, to on kosztował coś koło stu pięćdziesięciu, stu sześćdziesięciu złotych. No, tak jak mówię, przetestowane, sprawdził się ok, nie było mi w nim za gorąco. Wszystko fajnie. Zaraz Wam pokażę. Rzecz numer dwa. I tutaj już wiem, że ten sweterek pójdzie do oddania. Widzicie, meteczka wisi. To jest taki no, zwyczajny, beżowy sweterek w czarne paseczki. Takie ma tutaj mankieciki.
Mm, I to już jest answear Lab, rozmiar S przez M. Coś mi po prostu w nim nie za bardzo pasuje. Zaraz zobaczycie, jak on tutaj na mnie będzie wyglądał. On ma w sobie pięćdziesiąt procent akrylu, trzydzieści procent wełny, dziesięć procent poliamidu i dziesięć procent poliestru. E, więc no, skład ma całkiem, całkiem okej, tylko no jakoś tutaj mi coś przy tych rękawach nie, nie za bardzo e, grało. I wciąż szukam jakiegoś beżowego sweterka, może być sweterek w paski. Ech, ciężko jest, słuchajcie. Nie wiem, który to już jest sweterek w paski, który ja zmierzyłam, ale no niestety nie. I tak, e, kolejnym sweterkiem jest twór tego typu. Kolor ładny. On ma tutaj, już Wam pokażę, taki wywijany kołnierz. Jest na takie złote, fajne guziczki. One są takie jakby szczotkowane, wiecie. One nie są takie mm, mocno błyszczące. To jest znowu marki własnej, czyli answear Lab, rozmiar ten sam, S przez M. Tutaj nie mamy ceny. On ma obniżoną tutaj linię rękawów. A, i dlaczego on wraca? On wraca, bo on tutaj ma taką wadę przy szwie. No niestety. Tutaj mankieciki ma. Takie ja sobie, wiecie, wywijałam do mierzenia. No zaraz, tak jak mówię, wszystko Wam pokażę. No, byłby fajny, gdyby nie to. Eee, skład ma słaby, bo to jest siedemdziesiąt trzy procent akrylu, osiemnaście procent poliamidu i osiem do dziewięciu procent wełny. Zgaduję. Popatrzcie, jak to jest tutaj napisane. No, może ktoś się rozczyta. Ja tak nie za bardzo. A kolejny sweterek, który w moim odczuciu jest piękny. Też zobaczycie, jak to będzie na mnie wyglądało. Nie mam nic w podobnym kolorze. I tutaj naprawdę jestem nim oczarowana. On wygląda jak taki baranek. Jest dość krótki, ale taki oversize'owy. Też ma, z tego co tutaj widzę, obniżoną linię ramion, ale to się przyjrzymy dokładniej na mnie. Takie ma tutaj mankieciki. I to jest również marka własna answear Lab. Rozmiar S przez M. Czy tutaj coś mamy oprócz tego? Nie. I już Wam przeczytam, jaki to ma tutaj skład, ale jest bardzo milusi, bardzo przyjemny. No też nie, nie ma szału. sześćdziesiąt dwa procent akrylu, osiemnaście procent poliestru, osiem procent wełny, osiem procent wiskozy i cztery procent alpaki. Ale w ogóle nie gryzie. Jest taki naprawdę milutki. No i ta faktura jest super. I jest jeszcze taki jasny szary i szczerze mówiąc się nad nim zastanawiam. Yy, może bym sobie spróbowała w większym rozmiarze, wiecie. Zobaczcie, jak to yy, wygląda.
I tak, spodnie, które ze mną zostały z tego zamówienia z ASOS, to są te spodnie Carpentery z Bershki w wężowy wzór. One mają prostą nogawkę, można by powiedzieć, że nawet lekko rozszerzaną. To jest trzydzieści osiem. Ja za nie dałam sześćdziesiąt złotych. One są podlinkowane w tym filmie. Mierzymy ASOS. Jeżeli ktoś by był... O, też może też Wam tutaj podlinkuję, jeżeli jeszcze będą. Podlinkuję, a co mi tam. Jeżeli ktoś by szukał, no bo tylko tak, w ASOS wysyłka jest chyba za osiemnaście osiemdziesiąt pięć, czyli prawie dziewiętnaście złotych, ale zwroty są darmowe paczkomatem. I wiecie, klikacie, że chcecie, chcecie zrobić zwrot i oni Wam przesyłają kod do paczkomatu, idziecie, wkładacie przesyłkę. Ot cała filozofia, więc spoko. <laughs> można, można ryzykować, szczególnie, że tam widziałam jakieś bluzki z And Other Stories za chyba pięćdziesiąt złotych, tylko ja już nie mam za bardzo budżetu. Tak więc musimy się zadowolić tym, co przyjdzie teraz. <laughs> Okej, to teraz może mango, bo to już mam otworzone i wiem, co tutaj jest i nad tym myślę. Tutaj się cały czas zastanawiam. Ja w tamtym poprzednim mm, mieszkaniu, w którym byliśmy na święta, nie za bardzo miałam do czego to zmierzyć. Więc tak sobie założyłam, uznałam, że ogólnie jest spoko, ale nie wiem. Jest to taka cieniuteńka, bardzo cieniuteńka. Nie wiem, czy tutaj będzie widać. Chyba widać przez moje paluszki. Bluzka, taki zwierzęcy wzór. To jest taka jakby panterka. No, panterka. Guziczki ma takie również w kolorze takim panterkowo-szylkretowym. Zupełnie nie rzucają się w oczy. Jest to rozmiar M. Tutaj jest na to namiar. Coś nie chce złapać zbliżenia. No chodź tu. No i tak będzie podlinkowane. E, ona nie była jakaś tania, bo chyba dziewięćdziesiąt złotych kosztowała, ale to Wam wszystko, tak jak mówię, podlinkuję. I tutaj jest sto procent cieniutkiej bawełny. Takie to jest. I najbardziej ciekawa jestem tego zamówienia, którego jeszcze nie widziałam. I jest to Big Star. Wychodzicie do tego typu sklepów. Jezu, coś mnie nos swędzi, przepraszam, już chyba trzeci raz drapię, ale chyba mi po prostu jakiś włos tutaj wlazł przez okulary. E, tak, jak nic. E, no bo ja, wiecie, normalnie nie wchodzę do tego typu sklepów. I gdyby nie to, że ja szukałam takiego długiego kardiganu w panterkę, widziałam w Stradivariusie, ale ten w Stradivariusie kosztował dwieście pięćdziesiąt złotych.
I jak się zdecydowałam, że w sumie może fajnie by go było sobie przymierzyć i zamówić, to już go nie było. E, mierzyłam podobny w Zarze, z takim dobrym składem, ale on z kolei jest zdecydowanie za drogi. E, no i padło na ten z Zalando, z Big Stara. On się tam, wiecie, pojawił w sugerowanych, potem jak sobie dodałam ten ze Stradivariusa do ulubionych. Tak, dało się otworzyć. Tadam, tadam, tadam. Czekajcie, żeby mi ta karteczka nie wypadła. Bym chciała zwrócić ewentualnie. Jestem? Jestem. Tak to się tutaj prezentuje zapakowane. Chodź tutaj do mnie. Popatrzcie. Jest taki, jeszcze ma takiego szeleściaka. Bardzo ciężki, bardzo gruby kardigan. Rękawy ma takie tutaj poszerzane. Widzicie, tak to się prezentuje. Big Star One Size, więc tutaj nie było możliwości wybrania rozmiaru. Ja Wam go podlinkuję. Nie pamiętam, jaka tutaj była cena, ale pamiętam, że skład nie był jakiś super ekstra fantastyczny. Pierwszy raz się spotykam z metką z Big Stara, więc przepraszam, troszkę to potrwa. Jest po rosyjsku. Dobra, siedemdziesiąt dwa procent akryl, dwadzieścia pięć procent poliester i trzy procent elastan. Ale założymy, zobaczymy, jak to po prostu będzie się prezentowało, bo jeżeli fajnie, to się nad nim zastanowię. Jest to. I drugą rzeczą, którą sobie dobrałam z Big Stara, jest taka bluzeczka. Już sobie to otworzymy. Taki t-shirt, tylko że z długim, nawet chyba lekko rozszerzanym rękawem. Zaraz to zobaczymy. Tak, popatrzcie, rękaw jest delikatnie tutaj rozszerzany, bo jest... Aj, no nie uda mi się Wam tego pokazać. No, zobaczycie pewnie na mnie. I jest to rozmiar M. E, czy tutaj mamy skład na metce? Nie mamy. Nie, nie pójdę na skróty niestety. E, no, wygląda całkiem ładnie. E, zaraz sto procent bawełna i to jest taka już tym razem grubsza bawełna. Ona jest jak taka cienka bluza, jak tutaj zobaczycie. Jest ok. I ostatnia rzecz. Nie pamiętam jaka.
Ale trochę to szło. Trochę to szło. A, i z Mango zamówiłam sobie dwie rzeczy. I ta jedna koszula przyszła, a ta druga przyszła dopiero dzisiaj. I to minęły dwa tygodnie, od kiedy ja to zamówiłam. No już tego nie odbiorę. A jest to naszyjnik, który chciałam. Zobaczymy. Może się po prostu pojawi z powrotem. No wiecie, on nie był na wyprzedaży, była tylko jedna sztuka. Ja na niego dość sporo polowałam. Ja nie wiem dlaczego to po prostu im tyle zajęło. Ej, no naprawdę, coś, coś tu mam na tym nosie. Chyba zdjęłam taki mały włosek. A wiem, co to jest. To są spodnie, które były również um, dostępne w kolorze czarnym. Ja nie jestem pewna, czy ja w nie wejdę. Bo to jest rozmiar trzydzieści osiem i to jest... A, a nie, to jest rozmiar czterdzieści. Jak ja zamawiałam. Okej, czyli to jest rozmiar czterdzieści, to w nie wejdę. Może nie będą za dużo. Zobaczymy. Jak się będzie prezentowało. I to są spodnie z takimi przeszyciami. Widać, widać. Delikatnie rozszerzona nogawka. Z tyłu wyglądają ładnie. To jest model baggy. Tutaj jest jakaś cena. Nie, nic nie ma. Jest niby na to namiar. W razie czego, jakbyście chciały szukać na jakichś innych stronach, no ja Wam podlinkuję Zalando po prostu. Tak jak to było. No dobra, okej. To to by było e, wszystko, jeżeli chodzi o moje zamówienia. I zaraz sobie wszystko zmierzymy. Okej, tak. Pierwszą rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, i tutaj proszę Was bardzo o radę, bo nie jestem jej pewna, to jest ta koszula z Mango. Ona jest, wiecie, no, okej. Przewiewna, lekko obniżona linia ramion, fajna tutaj długość, nawet jak widzicie do leginsów. Dekolt z przodu również ładny, ładnie się tutaj rozchyla, ale nie jest też za głęboki. Fajna tutaj, duża, szeroka. Jest delikatnie prześwitująca, ale specjalnie wzięłam ją do czarnych leginsów, żeby zobaczyć, czy tutaj widać ten pasek. I no w lustrze go nie widać. A tutaj mam dość mocną lampę. Jak tutaj podchodzę pod lampę, to wydaje mi się, że delikatnie prześwituje. Ale tak jak mówię, no w normalnym świetle, no chyba że pod, pod słońce. No to jest szansa, że to będzie widać. Ale z drugiej strony, jakbym ją chciała na przykład założyć do jeansów, taki wiecie, przykład, no to problem zupełnie zniknie. A ona jest fajna. No dlatego tak jak mówię, jakbyście mogły mi powiedzieć, co o niej myślicie, to bym była bardzo wdzięczna.
Ładna. Tutaj ma jeszcze przy mankiecikach takie dwa guziczki. Te mankiety są takie dość e, długie. Powiedziałabym, że można sobie spokojnie to nawet, wiecie, popodwijać. O. No, no jeszcze raz by się przydało, ale tak to wygląda. Nie, no fajna, fajna, fajna. Mówię, nie mogę się do niczego przyczepić, po prostu zastanawiam się, czy, czy jest fajna. O tak. <laughs> Chociaż no niby mi się podoba. Więc pierwsza rzecz do zastanowienia. No i tutaj jest ten sweterek z Answear Lab. I tak, kolorystyka ok. Długość i tutaj fason jak najbardziej też ok. To, co mi w nim nie pasuje, to jak widzicie, są te takie rękawki. To mnie wkurza. Ja nie wiem, czy to tak powinno być. No niby jest takie samo z obu stron, ale no jest to coś, co mi strasznie w nim nie pasuje. Widzicie? Nie wiem, czy to tak <laughs> powinno być, nie mam pojęcia, czy, czy to jest ok, czy nie, ale no nie podoba mi się, więc on będzie szedł do zwrotu. Jeżeli komuś to nie przeszkadza, to nie jest to sweter gryzący, on też nie był jakiś drogi, a ma dość sporo tej wełny. Kolor też jest taki, jak widzicie, ładny, bardzo twarzowy. No szkoda, kurczę. No nie, no nie podoba mi się, jak to tutaj wygląda. Jeszcze mamy drugą opcję, tą bluzę, która kolorystycznie jest, już wam pokażę, o, praktycznie taka sama. Więc może to będzie lepsze. Tego jeszcze nie mierzyłam, więc nadzieja jest. Jeszcze Wam pokażę, tak to wygląda z tyłu. Okay, kolejny sweterek z Answear. I tutaj również, widzicie, fason jest ok. Kolor również jak najbardziej. Wydaje mi się, że do mnie pasuje. Jest to taki, kurczę, jakby czerwono-fioletowy, jakby takie bardzo dojrzałe maliny. Ciężko mi jest go określić, ale no ładny, wiecie, zawsze to jest jakiś kolor, a nie jest taki krzyczący. Te guziczki też, one w sumie bardziej niż złoto, one przypominają mosiądz, więc powiedzmy, że one są w kolorze takiego mosiądzu, się tak nie, nie błyszczą. E, mankieciki, ja je sobie podwinęłam, ściągacze, mankieciki, ja to, no to mówię mankieciki, ściągacze. E, one są takie długie. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa, więc myślę, że też wyższe osoby byłyby nim jak najbardziej e, zainteresowane i byłyby z niego zadowolone. E, Tutaj forma jest też fajna, on się tak delikatnie zwęża ku dołowi. Ma obniżoną linię ramion, no i ten konkretny egzemplarz ma o ten. Wiecie, mogłabym to sobie wciągnąć, ale <sighs> chyba go po prostu oddam. No jeszcze się nad nim zastanowię. Tutaj byłam raczej e, właśnie na nie, ze względu na tą wadę. No nie lubię kupować rzeczy z wadą. Wiecie, jak to jest. No płacę kupę pieniędzy za nową rzecz i jednak wolałabym, żeby była w porządku. E, jak Wam się podoba? No ogólnie y, wizualnie jest ok, nie? Przynajmniej moim zdaniem. Napiszcie, co myślicie. Okej. Okay. <laughs> Odejdę jeszcze troszeczkę. Wiecie co? Zapięty mi się zupełnie nie podoba. Bokiem za to wydaje mi się, że wygląda fajnie. Ma tutaj ten taki rozporek. Zaraz sobie na podglądzie zobaczę, jak on wygląda z tyłu. No rękawy ma bardzo fajne, mi się podobają, ale nie podoba mi się ten dekolt i to, jak to e, wygląda. Wydaje mi się, że lepszy byłby zabudowany bardziej w formie płaszcza. Wiecie, tutaj jeszcze jakiś paseczek i byłoby, myślę, całkiem, całkiem ok. Patrzę, czy to wiecie, bo panter, w panterce można wyglądać e, albo bardzo dobrze, albo bardzo źle. I to jest chyba niestety e, ta druga opcja. Przynajmniej tak się na razie czuję. Zaraz go sobie rozepniemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale na razie niestety jestem na nie. Chociaż no nie powiem, wiązałam z nim dość duże nadzieje. Aha, mierzę do swojej bluzeczki moje ekoskórkowe leginsy z H i M-u. No i moje takie, wiecie, zimowe, zwykłe, czarne, proste botki. E, no i on rozpięty już wygląda fajnie. Taka narzutko. Jedyne, co mi brakuje, to kieszenie. Nie? Rozpięty jest ok. Jakby go, wiecie, nie wiązać i zrobić tak i wziąć sobie tutaj pasek. Znaczy nie wiązać, nie zapinać. Tak, on by lepiej wyglądał, jakby miał tutaj po prostu to, wiecie, bardziej zabudowane. Niestety przez to, że on jest tak odkryty, to nie wygląda to za dobrze. No nie wiem, nad nim się będę, słuchajcie, zastanawiać. Napiszcie mi, bo tutaj już zgubiłam. Jak przy tej koszuli jestem bardziej na tak niż na nie, tak tu nie wiem. I już mój <laughs> bezmetek i używany sweterek z Answear, no, Medicine. Powiedzcie, co myślicie, ale no moim zdaniem jest fantastyczny.
I już Wam powiem, co mi w nim nie pasuje. E, tutaj te guziczki, czekajcie, tu sobie troszeczkę obniżę, e, są na takim jakby sznureczku i to tak źle wygląda, no ale ja to sobie po prostu przeszyję. W tym wypadku zrobię <laughs> wyjątek, przeszyję sobie, bo to jest, wiecie, drobna rzecz. Bardziej też chodzi o to, żeby guziczków nie pogubić, bo szkoda by było. I tak, on niby nie ma jakiegoś wielkiego tego dekoltu, no ale dla bezpieczeństwa e, zawsze lepiej mieć jakąś bluzeczkę pod spodem. I do tego założyłam sobie, chociaż niezbyt do tego pasują, ale te jeansy, już nie zakładałam do nich butów, ale tutaj widać, że długość przy, w butach będzie w sam raz. One są delikatnie przyduże w tym rozmiarze czterdzieści, ale w nogach są ok. I nigdzie mnie tu nie cisną. Tak się prezentują z tyłu. Tak, tutaj drugi bok. I ja myślę, że one ze mną zostaną. Ja lubię takie, wiecie, inne jeansy, bo to się nie trzeba bardzo dużo wtedy nagimnastykować. Wystarczy jakaś zwykła, najprostsza bluzka i wyglądamy fajnie. Więc jeansy jak najbardziej na tak. No sweterek to wiadomo. Tak, teraz ten sweterek z Answear. No on jest śliczny. Zdecydowanie lepiej by wyglądał do białych jeansów albo na przykład do czarnych. Do niebieskich to tak niekoniecznie. On ma taki piękny kolor, że yy, no fajnie by było, jakby coś go po prostu podkreśliło. O, a przy niebieskich yy, tak to dobrze nie wygląda. Na przykład, czekajcie. A tutaj tak, dla porównania. Widzicie te moje czarne leginsy i od razu się po prostu ten taki głęboki morski w nim wybija. E, tak on się prezentuje, ma obniżoną tutaj linię ramion, e, rękawki są nietoperzowe, te ściągacze są mocno trzymające, takie troszeczkę dłuższe. E, krótki fason, z tyłu odrobineczkę dłuższy niż z przodu. Tak się prezentuje z tyłu, tak z drugiego boku. Ładny jest. No on ze mną zostaje. I wydaje mi się, że jest mi dobrze w tym kolorze. Jeżeli myślicie inaczej, to dajcie znać. Ale wydaje mi się, że, że jest okej. Tak nieskromnie powiem. Hmm? Tak. Tutaj ostatnia rzecz, czyli te spodnie zamówione z ASOS, no oryginalnie Bershka. Carpentery. Tak to się prezentuje przodem.
Tego mogłoby nie być, jeżeli o mnie chodzi, ale poza tym ogólnie wiecie, tutaj wszędzie leżą idealnie. Długość na mój wzrost również, jak widzicie, idealna. Tutaj bokiem leżą bardzo fajnie, przodem też, nigdzie się tutaj, wiecie, tak brzydko nie marszczą, nie zbierają. Fajne, po prostu fajne spodnie do ganiania. No jak za sześćdziesiąt złotych, wiecie, ciężko jest dostać modowe spodnie w takiej cenie, więc tutaj jestem zadowolona i je sobie zostawiłam. Zresztą córka też już je mierzyła, więc no jak nie ja, to ona, bo były podwinięte, jak ja teraz sobie chciałam założyć dla Was. Więc mamy ją. <laughs> Ok, to dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To by było już wszystko na dzisiaj. W następnym filmie pokażę Wam, co zamówiłam z Zary, bo już powinno mi wszystko przyjść. Już tam część paczuszek czeka, no ale poczekamy na wszystko. I myślę, że zrobię osobny film z haulem zakupowym, ale z rzeczami dziecięcymi. Tak, żeby wiecie, już Was nie męczyć, jak ktoś nie jest zainteresowany rzeczami dla dzieci, to po prostu będzie to wszystko osobno. Ok, pamiętajmy, łapki w górę, subskrypcja, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, piszcie, komentujcie, chociażby zostawcie serduszko, cokolwiek pod filmem, żebym ja wiedziała, że oglądacie to do końca. Dobra, no dziękuję Wam, miłego dnia życzę. Pa, pa.